Analizy, poprawy tych historii. No tak to już jest.
2-2, 1-1, trzeci set, Hakansson, Wosik.
Nie miał specjalnego kłopotu z odbiorem tego podania. Hakansson pomylił się. To zaczyna być troszeczkę nerwowo. Ale jednak od czasu do czasu straszy tym backhandem Hakansson. Nie boi się tego zagrania. To jest ważne. Czasem trzeba zagrać, nawet jak się nie trafi. Ale przeciwnik wie, że musi uważać. No i tutaj ta pozycja, o której już kilka razy mówiliśmy, że taki powiedzmy łatwy forehand to nie jest dobrze. Tak, widzimy, jak się ustawia do forehandu najczęściej.
Ale troszkę ręka zadrżała.
Tak, drgnęła, drgnęła. Oczywiście tutaj 100% nie da się zagrać. Natomiast utrzymanie tej koncepcji forehand, forehand i od czasu do czasu postraszenie backhandem. Dobre, dobre własne zagranie. To, na co zwracałem uwagę. Musi zagrać kilka piłek sam. Wosik musi pokazać, że stać go na takie zagranie. Wybić z uderzenia Hakanssona. Teraz dobry fragment gry Wosika. Mało pomyłek, dobre miejsca wybiera. Tak, i wybity, wybity troszkę z takiej czystej gry. No tu mieliśmy znów forehand, w zasadzie łatwa pozycja, pomylił się. Próba zagrania słusznie, bo to można było zagrać, to nie było na granicy ryzyka. Nie trafił.
Ale niewiele brakowało, to odważnie zagrał.
Tak, niewiele brakowało i zostawia ten ślad u Hakanssona, że uważaj, bo on zagra. To jednak jest różnica w takim podejściu do piłki przeciwnika. Net, powtórzenie. Tak, tutaj teraz wyszedł z dużej opresji. Bardzo dobre dwa tempa zagrał. Popatrzmy. Wspaniale przerzucił. Wspaniale przerzucił Torben Wosik. Nie doszedł do trzeciej piłki. Troszkę zostały mu nogi. Szkoda, bo bardzo, bardzo ładnie rozegrał tą piłkę. Inny serw, widzieli Państwo, zmienił sposób serwowania, zaskoczył troszkę Szweda i zaowocowało to punktem. 4-6.
Pomyłka, pomyłka z dość prostej, druga już taka pomyłka, a więc lekko, lekko usztywnia się Szwed. To jest dosyć ważna sprawa. Brak luzu spowoduje niedokładności. No ale blisko, blisko, jest blisko.
Ogromnie ważne dwa serwisy teraz Wosika.
Tak, teraz jest taki środek seta, gdzie pewne rzeczy się mogą wyklarować. 7-5 podaje Wosik. Dobrze zagrał dwa razy w backhand. Teraz wygrał ważną piłkę Hakansson. Przełamał tę niemoc forehandu. Bardzo prawidłowo zagrał Wosik. Powtórzył w backhand. Zdążył Hakansson. No świetnie odebrał podanie i potem już miał taką troszeczkę łatwiejszą piłkę. No tam nawet ci tacy zimnokrwiści Szwedzi, widzę, wstają, podskakują. Emocje, emocje dla wszystkich. Taki forehand, forehand było 7-5, przypomnę, a za chwilę zupełna zmiana, 8-7 i serwuje Hakansson. No nieszczęśliwy moment, rzeczywiście kluczowy, taki kluczowy fragmencik. No teraz z wygodnej pozycji na pewniaka w zasadzie, tak, widać było ustawiony, widać było złożony do tego.
Pomylił się.
Za ostro chyba, tak, no na raz chciał zagrać. 8-8, Wosik. No i teraz tak, teraz szczęśliwie Wosik wygrał piłkę.
Ogromnie wyrównany ten mecz jest, tak?
Plus za odwagę, że szarpnął, natomiast był tam Hakansson. Widzieli Państwo, że ruszył w drugą stronę rękę, nie trafił, ale to takie było albo ja, albo on. Ojej, jej, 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 to oczywiście jest kwestia pewnego przypadku, ale nie tylko.
Nadzwyczajny, nadzwyczajny.
Proszę popatrzeć. Poszedł przewidując zagranie w tę stronę. No nie chciałbym być w skórze Torbena Wosika. To jest deprymująca piłka, tak odegrana przez przeciwnika. No musi się pozbierać, chwilkę musi się pozbierać. No i pozbierał się, wygrał ważną piłkę.
Troszkę zawadził o czubek siatki, to
Tak, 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 troszkę szczęśliwie, no ale to szczęście musi się uśmiechnąć.
No i przestrzelił. Chyba przestrzelił. Nie wiem, co sędziowie powiedzą.
Nie, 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 nie.
Nie, zaliczyli.
Trafił, trafił, no.
Zaliczyli?
Trafił w kant chyba.
Tak, zaliczyli. No tam słychać było troszkę, natomiast nie do końca byłem przekonany, czy trafił. Słychać było, tak. Sędziowie bez żadnego... No szczęście, to jak <laughs> przed chwilą szczęście dla Wosika, za chwilę dla Hakanssona i teraz ważna piłka znów zagrana topspin forehand przez Szweda. Nerwowo, ale jednocześnie dramatycznie, ale jednocześnie obaj pokazali, że umieją dużo. Aj, doczekał się, tak, aktywny teraz i znów premia za odwagę.
Aktywny w tym momencie Niemiec.
Chociaż czekał na niego tam Hakansson. Druga taka piłka wygrana przez Wosika, pewien plus za odwagę. No i niedobry serw chyba wybrał, bo długi, długi wychodzący poza obręb stołu. Zauważyliście Państwo, mógł szarpnąć Hakansson. To zawsze nie jest dobre zagranie. No i teraz bez szczęścia. Po taśmie zatańczyła piłka, wyszła w aut. Równo.
2-2 w meczu, 1-1 w tym pojedynku i 12-12 w trzecim secie. Nieprawdopodobnie wyrównane spotkanie. Przypomnę, finał Mistrzostw Europy drużynowy w Zagrzebiu, Szwecja, Niemcy 2-2, 1-1 Hakansson Wosik, 12-12 w trzecim secie.
I przerwa na życzenie. Tak, tak, tak. Teraz wyraźnie dobrze, że nie było kłopotów sędziowskich, nie było kłopotów z zobaczeniem tego. To czuwają sędziowie i słyszą, i widzą. Równo. Podaje Wosik. Net, net, tak, sędzia zauważył też. Powtórzenie, ale już trzyma się krótkiego serwu Wosik. Już nie da zaczepić pierwszej piłki. Sam ruszył nieszczęśliwie. Nieszczęśliwie. Musiał tak zagrać. Piłka troszkę niedokładnie odegrana. Trzeba zagrać, bo w zasadzie nie ma innej możliwości. Nieszczęśliwe zagranie.
Teraz ostro, dwa razy ostro, odważnie i nie wytrzymał Hakansson. I równo.
13-13 w tym trzecim secie, który coraz bardziej staje się kluczowym dla całego spotkania, dla złotego medalu, być może również tych mistrzostw Europy. Świetnie.
Trudny serw, trudny, dobrze odebrany, ale ta następna piłka znów mierzona w doskonałe miejsce. Tam, gdzie Hakansson nie zdążył z forehandem. Dość głęboko. I przewaga Wosik, serw Hakansson. Oj, teraz niewiele brakowało, bo doszedł do bloku Wosik. Niewiele brakowało. Troszkę zawahał się Hakansson. Nie włożył w uderzenie pełnej siły. Niewiele brakowało. I równo. Wosik podaje. Tak. Nie zmieścił się, tak.
Błąd, którego jeszcze kilka minut temu by nie popełnił.
Nie zmieścił się Hakansson, troszeczkę zbyt wolno zareagował. W zasadzie taka dość czytelna piłka była. Bał się być może zagrania w drugą stronę, nie chciał zrobić wcześniej ruchu. Aj, jej, jej, znów po taśmie, znów po taśmie. Niezbyt dużo szczęścia w tej końcówce ma Wosik. Miał dwie udane akcje, a teraz po taśmie ryzykowne zagranie. Out. Równo.
No i przypomnijmy ten kant jeszcze na początku tego ogromnie zaciętego seta.
Net. Tak, tak, mało brakowało teraz, bo już w dobrej sytuacji był Hakansson. Doszedł do forehandu, został zablokowany, dostał na backhand i nie zmieścił się z backhandem. Był w tarapatach Wosik, był w tarapatach Hakansson. Wygrał piłkę Wosik. Ale to nie wystarcza jeszcze. Podaje Szwed.
Kto wie, czy to nie najdłuższy set tych mistrzostw.
Tak, ważny moment, ważny moment.
17-15. Jeśli by można powiedzieć, że w tenisie stołowym coś jest ze wskazaniem, to ten set się Wosikowi chyba należał. W którymś momencie zabrakło mu szczęścia, ale w końcówce był bardzo odważny.
Odważny, waleczny. Zabrakło mu szczęścia w dwóch piłkach. Kant Szweda i później po taśmie. A jednak 17-15 Wosik.
I teraz w niedobrej sytuacji Fredrik Hakansson nie może przegrać seta. Wosik może. Szwed nie może tego seta przegrać. Wskazówki były. Obaj wiedzą, co się dzieje. I teraz pewną psychologiczną przewagę ma Wosik. Czy wystarczy? Zobaczymy.
Postawiłbym taką tezę, że gdyby sytuacja była odwrotna, to sytuacja Wosika by była dużo, dużo gorsza. On nie jest takim okazem i skałą spokoju, co zresztą widać już jakieś problemy.
Widać, że jest pobudzony. Widać, że bardzo przeżywa każdy drobiazg. Tam mogła być zbyt długa przerwa. Tam mógł brakować drobiazgu do picia, czy piłeczka gdzieś upadła. Także widać, spokojniejszy jest Szwed. No, takie odnoszę wrażenie. On to oczywiście też przeżywa inaczej. Nie pokazuje tego tak po sobie, ale jest w trudniejszej sytuacji. Zaczęli. Ważny set dla Szweda. Nie najważniejszy dla Wosika. No dobra próba przerzucenia gry na drugą stronę, ale nie wiem, czy koniecznie na forehand Hakanssona. No szczęśliwie po siatce to jest, to mimo, że to początek seta, to już jest zawsze jakiś punkcik potrzebny.
Tak, jakby nie ochłonął jeszcze Wosik po tym zwycięstwie.
Tak, jakby po tej takiej tam małej jakiejś, małym nieporozumieniu. No i znakomity odbiór serwu prosto w ciało. W zasadzie bardzo trudno było teraz Wosikowi zagrać czyste uderzenie. Bardzo trudno. No taki troszkę jak gdyby rozkojarzony tym drobiazgiem, o którym mówiliśmy, być może nieistotnym. Jak to się czasem mówi, zagrali na 6 for.
Ale w tych krótkich setach to jest dużo dosyć.
Nie było. Tak, to jest dużo i tu gry nie było. W zasadzie trudno jest coś powiedzieć, ale gry nie było. Kilka błędów, kilka swobodnych zagrań Hakanssona. Set w zasadzie, no, różne rzeczy w tenisie stołowym się mogą zdarzyć, ale tutaj już nie widzę.
Tak, zdążył, zdążył. No tutaj tak bez takiej determinacji, powiedzmy, Hakansson odbijał piłkę. Ma w zapasie kilka temp. No tak, ale tak się zatrzymał, jakby troszkę nie bardzo wiedział, co ma odbić. Takie przestoje niedobrze wpływają. No, pomaga mu troszkę Wosik. Troszkę mu pomaga, zepsuł dość prostą piłkę. Tak, w tym secie wielkich może fajerwerków nie było, choć zdarzają się te piłki, jak przed chwilą oglądaliśmy. Typowa akcja, ostro, tak, ostro, znakomicie w tempo. Tutaj szczęście po siatce, za chwilę nieszczęście kant. Wysokie prowadzenie, Hakansson 9-3. No i chyba zmierza to do tego, co często zdarza się w finałach. 2-2 w meczu, 2-2 w setach i
Tak, wszystko na to wskazuje.
dramat. I dramat.
10-3. Wosik kompletnie rozkojarzony, jakby jak najszybciej chciał skończyć tego seta.
Tak, tak, nie widać żadnej, tak jest, tak jest. Zresztą wydaje mi się, że nie będzie przedłużał specjalnie. No ale próbuje, próbuje.
Jeszcze.
No nie wiem, różne szkoły są wśród zawodników do podejścia do takiego wyniku. Jedni po prostu kończą szybko, żeby siły mieć na następnego seta. Drudzy walczą. No tutaj tak powiedzmy,
10, 11, 5. A więc 2-2, tak jak powiedział Marek Rzemek, 2-2 w meczu, 2-2 w pojedynku Hakansson-Wosik w meczu o Mistrzostwo Europy. I wszystko zacznie się od nowa, ale obawiam się, że Wosikowi może być ciężko odnaleźć tę koncentrację.
może być ciężko odnaleźć, tak, tak, coś było. No myśmy tu nie wszystko widzieli, był jakiś drobiazg, który troszkę wyprowadził. Wyprowadził Wosika, no wyszedł do stołu 7 sekund, 6-0 dla przeciwnika. No to w finale za szybko, to nie może tak być, nie powinno tak być. Natomiast Hakansson z tej trudnej sytuacji taki lekki spacerek dostał w tym secie. Żadnego nacisku, nie próbował Wosik stworzyć jakiejś sytuacji zagrożenia. Szybciutko, krótko, gładko. Hakansson zapomniał o tym secie, jest 2-2. Obaj myślą o piątym secie.
W obozie szwedzkim dużo uśmiechu, spokoju. No, oni dwaj zdobyli kilkanaście, jeśli nie 20 medali Mistrzostw Europy, więc
Luźno dosyć, tak, luźno, no. To jest, <laughs> tak, tak. W domu już miejsca nie ma, więc obaj zadowoleni, ale dla każdego sportowca jest to samo, nie oszukujmy się. Zwycięstwo jest zwycięstwem. W turnieju drużynowym męczy się senior zespołu Jan Ove Waldner. Dokłada punkt, przegrywa jedną grę. Jest ze swoimi kolegami.
tak, to miłe bardzo.
Walczy, walczy.
Na 23, bo to 23 Mistrzostwo Europy. Ponad połowę drużynowo wygrali Szwedzi. Czy wygrają teraz, przekonamy się za kilka minut.
Ładne, ładne, ładne dwa tempa, dobrze rozegrane przez Wosika. No taki inny troszkę Torben Wosik podszedł. Ciekawe, jak na Hakanssona podziała taki luźny set. Oj, dobrze, dobrze, teraz dwa bardzo ładne uderzenia. Przepięknie Wosik zagrał po linii, ale popatrzmy, zmienił, tak, ale zdążył. Zdążył jeszcze ruchem ciała przerzucić w drugą stronę. To teraz ciężarem ciała troszkę jak gdyby tak sobie pomógł. Brawo, brawo, bardzo ładnie odebrane podanie. To jest dla wszystkich grających w tenisie stołowym taka troszkę niezauważalna rzecz. Umiejętny odbiór podania. To trzeba trenować. Wszystkie te topspiny, akcje późniejsze są łatwiejsze do wykonania w momencie, kiedy odbierze się dobrze serw przeciwnika. Tu widzieliśmy kilka razy, co się dzieje, jak odbierze dobrze serw przeciwnika Hakansson. Następna piłka jest w zasadzie dla niego wygodna. Oj, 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 powoli, powoli, powoli Hakansson zdobywa przewagę. Próbuje Wosik. Zagrał dwa razy ostro. Wybronił się Hakansson, bo te kilka piłek było szybszych ze strony Wosika. Bardzo taki dobry manewr. Wytrzymał dwa backhandy Szwed, pomylił się przy swoim uderzeniu koronnym. Oczywiście zdarza się.
Tak, przeskoczył na forehand, ale to było głęboko bardzo.
Ale przeskoczył, zagrał dość spokojnie, tak, ale dość taki swobodny Hakansson się wydaje. Ładnie, ładnie trzymał w backhandzie. Dobrą szybkość teraz Hakansson pokazał. Państwo pamiętają. Piąty set. Ostatni pojedynek i teraz zagrał na bardzo dobrej szybkości. Bardzo dobrej. Zmiana stron stołu, piąty set. Tak, teraz ten spokój, luz jest pozorny. Tak, spojrzałem, napięte mięśnie przeżywają. Przeżywają obaj, nie ma się co dziwić. Hakansson nie jest tak utytułowanym zawodnikiem. Ma w swoim dorobku parę medali, ale to są Mistrzostwa Europy. To jest gra ostatnia w meczu. Szczęście, wcześniej szczęście, a później troszkę niedokładne zagranie. Tak, no pokazuje, że spocona ta strona tutaj. Rzeczywiście jest to możliwe. Z reguły w halach ping-pongowych jest ciepło, światło.
Nie grałbym długiego podania. Tak, sam pokazuje, że za długo zagrał i nie przyblokował potem. Długie podanie jest z zaskoczenia dobre, natomiast jeżeli przeciwnik się zorientuje, że leci długa piłka i zdąży zagrać, nie jest dobrze. Oj, wspaniałe, wspaniałe odejście z backhandu teraz. No jedna z ważnych piłek. Dobrze zagrał, tak, tak, dobrze zagrał Wosik swój backhand i dostał fantastycznie w tempie zagraną piłkę przez Hakanssona.
Tak, może być deprymujące dla Niemca.
No pobudzony teraz, pobudzony. No ale walka, jeszcze walka. Dobry był, taka troszkę nietypowa. Oj, szczęście, szczęście, szczęście. No cóż, potrzebne, każdemu się przydaje. A tutaj szczególnie w takim wahliwym momencie dość szczęśliwą piłkę wygrał Hakansson. Ciężka sytuacja. Za miękko, za miękko, odbił piłkę, nie zagrał. Już Państwo wiedzą, na czym to wszystko polega. Odbił, nie zagrał. A miał szansę, bo zmieścił się w tempie. No ale to nerwy, to już jest rzeczywiście końcówka, tak. Teraz też nie dograł, nie dograł, tak.
Bardzo dobre dwa punkty Niemca.
Taki jak gdyby pod ścianą postawiony Niemiec. 8-4, nie mam wyboru, muszę zagrać ostrzej. Odbił, może nie za ostro, ale wystarczyło na Hakanssona. Za miękko trochę Hakansson. Dwie piłki, jak gdyby myślał o tym, jak to wszystko się dobrze może skończyć. Tak, i przerwa na życzenie. No ostatni.
Przypomina się pierwsza gra, Wosik prowadził 2 razy 8-4 i przegrał z Waldnerem 2 sety.
Tym razem przegrywał 4-8.
To wiecie, to
<laughs> Trudno wyciągać wnioski, ale to różnie bywa, różnie bywa.
już ponad 2,5 godziny grają w tym ogromnie, ogromnie wyrównanym i zaciętym meczu. 2 lata temu Szwecja łatwo i swobodnie wygrała 3-0 z Niemcami, przegrywając tylko jednego seta, a tutaj jest zupełnie inaczej.
Ważna piłka. Dobrze odebrał podanie. To, co mówiłem, że to jest ten moment taki i następną piłkę wygodną. Tak, nie zmieścił się Wosik już. No tu już takie będą zagrania wyuczone powinny być. To jest końcówka. Forehand, forehand, tak jest, tak jest. Przeskok, już żadnych prób backhandowych. Moje uderzenie to forehand.
4 piłki na kolejny złoty medal. Drużyna, która już tak się resztkami sił zebrała z 37-letnim Waldnerem, 33-letnim Karlssonem i tym Hakansonem.
I ma złoty medal.
O, i teraz tak, widzieli Państwo, kolejna szczęśliwa piłka. No już w zasadzie historia. Cieszy się Jan Ove Waldner, senior zespołu. Tyle medali i taka piękna radość. No to dla sportowca jest duże przeżycie.
3-2 po fantastycznym, ogromnie wyrównanym i ogromnie emocjonującym meczu. Wielkie brawa dla szwedzkich weteranów, ale brawa też dla młodych Niemców, którym naprawdę niewiele brakowało dzisiaj do zwycięstwa. Tak jak przypuszczaliśmy, panie Marku, kluczowa była trzecia gra, zwycięstwo Karlssona nad tym młodym Hilscherem spowodowało, że Szwedzi mieli dwie szanse na złoty medal, jedną z nich wykorzystali.
Tak, tak. Jedną wykorzystali.
The men's team prize giving ceremony of 23rd Table Tennis Championships Zagreb 2002.
Nie dał rady już Waldner, bo bol jest za szybki, ale wygrał Hakansson.
We want both the players and the audience to stay with us.
I Hakansson górza, a my zapraszamy na następne mecze. W sobotę o 11:30 półfinał gry pojedynczej kobiet, o 16:00 finał singla, o 19:00 finał singla mężczyzn. Przepraszam, w niedzielę finał singla mężczyzn o 20:30. Jesteśmy przekonani, że zobaczymy tam Polaków. Trzeba być optymistą.
Trzeba być optymistą, szanse istnieją, mistrzostwa trwają. Oby się to potwierdziło.
Dziękujemy bardzo za uwagę. Komentowali dla Państwa i Andrzej Person.
Marek Rzemek.
The Table Tennis European Championships with Knee Pad. Look left for what's next and eyes right for later.